Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie i zapraszam do wspólnego układania przysłów noworocznych. Mówi się, że przysłowia są mądrością narodów. A pierwszy dzień nowego roku i pierwszy miesiąc nowego roku, a więc styczeń, mają podobno wróżebną moc. Kiedyś wierzono, że jaki pierwszy dzień nowego roku, taki będzie cały rok. A jak dokładnie jest z tymi przysłowiami, za chwilę się okaże. Zanim wcisnę przycisk OK, chciałam Was poinformować, że w opisie filmiku, pod filmikiem, znajdziecie link do tej gry, byście mogli samodzielnie w nią zagrać. A teraz uwaga! Polecenie: połącz w pary części zdań, by powstały noworoczne przysłowia. Miłej zabawy! OK. Zauważcie, mamy kropeczki niebieskie i mamy kropeczki takie beżowo, jakby pomarańczowe. Musimy połączyć jedne z drugimi. Przeczytajmy. Zacznę od góry. Będzie w polu uroda, marzec zaśnieżony, cały rok taki, przybywa dnia na barani skok, słońcu w lecie sił doda, miesiąc styczeń, czas do życzeń, kiedy styczeń zamglony, cały roczek pogodny i płodny, na nowy rok pogoda, noworoczna pogoda, jak nowy rok jasny i chłodny, stary rok w nogi, gdy nowy rok w progi, nowy rok jaki, na nowy rok. Nie takie to proste, ale damy radę. Dobrze, zacznijmy może od miesiąc styczeń, czas do życzeń. Jasne, że tak. Już 1 stycznia, zaraz po północy z 31 grudnia na 1 stycznia nowego roku składamy sobie życzenia. Miesiąc styczeń, czas do życzeń. Na nowy rok pogoda. Na nowy rok pogoda. Będzie w polu uroda? Tak. Zobaczmy dalej. Kiedy styczeń zamglony, marzec zaśnieżony. Noworoczna pogoda. Noworoczna pogoda słońcu w lecie sił doda. Gdy nowy rok w progi, stary rok w nogi. Na nowy rok przybywa dnia na barani skok. To znaczy, że dni stają się coraz dłuższe.
Jak nowy rok jasny i chłodny. Cały roczek pogodny i płodny. Nowy rok jaki, cały rok taki. Świetnie, znalazłam właściwe rozwiązanie. Brawo. Teraz Was odsyłam do linku, który jest zamieszczony na dole pod filmikiem, a ja składam Wam życzenia wszelkiej pomyślności w nowym roku. I do zobaczenia wkrótce. Pa!